And now, presenting the champion of the world, Marek the Punisher Piotrowski!
Od Marka nauczyłem się takich wartości jak przede wszystkim wiara. To jest coś, co bardzo go cechuje. Dobre serce.
Sensem życia jest walka, sensem życia jest wiara, sensem życia jest przełamywanie własnych wartości. Każdy z nas ma słabsze chwile, ma takie momenty zwątpienia, kiedy nie chcesz się podnieść i ci się wydaje, że cały świat jest przeciwko tobie.
Towarzyszenie Markowi w jego chorobie przy nim nauczyło mnie e, pokory. E, przede wszystkim pokory.
Contingent of fans for the Polish Prince Piotrowski directly behind us. Good right hand over the top. Thurman is down.
Piotrowski feels like I think that he has lost. No, no.
Whoa, good right hand onto the forehead of Bob Thurman. He sags to his knees. He is back up.
Czego przeciwności ży- y, uczą o życiu? Że nie należy odpuszczać, że warto walczyć, że nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli albo chcieli, ale to nie jest powód do tego, żeby odpuszczać i rezygnować.
Jak widzę, że ludzie często narzekają, no to uważam, że każdy ma jakiś swój problem i uważam, że z każdego problemu idzie się wykaraskać, tylko potrzeba czasu i pewności siebie. Także nie poddawajcie się i wychodzimy z każdych problemów. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Ludzie potrzebują takiej historii jak Marka, żeby zobaczyć, że można, że wiara góry przenosi i że to, jakim jest człowiekiem, dzisiaj pokazuje, ile osób dla niego przyszło. To była chyba jedna z najpiękniejszych momentów w moim życiu pozasportowych, chociaż ciągle było to w sporcie, ale takich sportowych i pokazania, że my, sportowcy, którzy walczą, potrafimy się zjednoczyć w tak szczytnym celu, pokazać i przy okazji nieść dobrą energię, dlatego to, to było widać. Piękna sprawa.
Dwa, jeden, trzy!
Takie trwanie i pomoc Markowi, bycie przy nim, przy towarzyszenie mu w pomocy nauczyło mnie e, przede wszystkim tego, że mm, nie wolno się poddawać, e, że warto nawet w trudnościach wstawać, podnosić się, warto próbować, że zawsze jest nadzieja, nawet przez te wszystkie sytuacje, które wydarzyły się na przestrzeni tych lat, e, od kiedy zaczęła się cała akcja z leczeniem i rehabilitacją Marka. Wszystkie sytuacje pokazują, um, trzeba próbować, dlatego że w każdym miejscu, w którym, do którego Marek trafiał, uzyskiwał jakąś pomoc, jakieś wsparcie, jakąś iskrę nadziei e, i w każdej z tych sytuacji pojawiał się jakiś uśmiech.
W Marku motywuje mnie najbardziej to, jakim człowiekiem jest, jakim pomimo trudności, jakie po drodze mu się gdzieś przytrafiły, potrafił wstać, walczyć, pokonać demony i, i dalej cieszyć się życiem.
Nawet jak mamy słabszy czas, nawet jak to jest bardzo zły moment życia, to, to na samym końcu gdzieś po burzy przychodzi spokój, a po nocy dzień i po deszczu wychodzi słońce. Tak jest skonstruowany ten wszechświat.
Ja miałem tą przyjemność i wielki zaszczyt poznania Marka Piotrowskiego wiele lat temu. Miałem wtedy dziewiętnaście lat i zostałem powołany do kadry narodowej kickboxingu. I pamiętam, jak ogromne wrażenie zrobiło na mnie i na moich kolegach wtedy to spotkanie. Nigdy nie zapomnę tego, jak piliśmy razem kawę i rozmawialiśmy. Marek mówił nam wtedy, że każdą walkę możemy wygrać.
And the winner and new world champion, Marek Piotrowski.
Marka poznałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku na sali treningowej. Od Marka uczyłem się tego, że trzeba dawać z siebie wszystko.
Przeciwności losu to taki surowy, ale skuteczny nauczyciel, który daje lekcje bez ostrzeżenia, a egzamin przeprowadzamy w trakcie naszego życia.
Tą drogę, którą przeszedł Marek i dzisiaj, na koniec dnia, jacy ludzie go otaczają, oznacza to, że jest cudownym człowiekiem przede wszystkim. Oprócz tego, że przebył piękną drogę wojownika, ale otacza się dzisiaj wspaniałymi ludźmi, którzy go kochają z całego serca. Tak naprawdę chyba to jest najważniejsze na koniec dnia.
Bez ciężkiej pracy y, to jest niemożliwe, żeby, żeby te, te porażki zwyciężyć, żeby te porażki przetrawić. I myślę, że każda porażka, z każdej porażki trzeba wyciągać konsekwencje i uczyć się. Jeżeli, jeżeli się z porażki nie wyciągnie konsekwencji, nie wyciągnie się, co się zrobiło źle, no to jest wtedy, to jest wtedy niedobrze, to nie można tych, tych, tych barier przeskakiwać.
Wilson with that double round kick and Piotrowski with a jump spinning hook. Looking very relaxed. Anytime Piotrowski does anything, a good right hand in there. Wilson covering a good left leg roundhouse.
Marku, witam cię serdecznie. Jesteś wielką inspiracją dla młodych i starszych. Pokazywałeś to niejednokrotnie w ringu, walcząc, jak wielki wojownik, bo takim jesteś do dzisiaj. Przegrywałeś, wracałeś mocniejszy. Teraz walczysz z ciężką chorobą i też pokazujesz, że można walczyć.
Dla mnie definicja zwycięstwa to jest taka cisza po burzy, gdzie wygrywa się coś więcej, jak tylko wygraną walkę.
Ciężko uwierzyć w to, jakie są rzucane człowiekowi kłody pod nogi, a jak mimo wszystko konsekwentnie on dąży do celu, brnie, trzymając się wartości, patrząc nadal z wysoko podniesioną brodą, z dumą w lustro, nadal dąży do celu i osiąga przepotężny sukces.
Patrząc przez pryzmat Marka Piotrowskiego, ile on poświęcił do tego, by zwyciężać. Jego walki były heroiczne, brutalne, do ostatniej kropli krwi, ale pokazał, że warto.
Jego historia pokazuje nam, że wiara i bezwzględność w dążeniu do założonego celu może przynosić nie, niesamowite efekty. I tak jak co by się nie działo po drodze, bo są różne sytuacje w życiu, są lepsze momenty, gorsze, nigdy się nie wolno poddawać.
Against the ropes, pushes Wilson out to the center of the ring. Wilson sidesteps that.
To bycie sobą, bez udawania i udowadniania. Zwycięstwo to jest, kiedy się nie poddajesz, kiedy wstajesz i walczysz do końca.
Those body shots take its toll. Yeah, there
To jego spokój, to jego taka siła płynąca właśnie z tego spokoju najbardziej mnie zainspirowała i najbardziej utkwiła w mojej e, pamięci. I ta siła chyba płynąca z jego wiary była dla mnie tak naprawdę tą inspiracją przez lata.
U Marka też nie było kolorowo, ale cały czas parł do przodu. Mimo że teraz jest w stanie ciężkim, nadal się nie poddaje, idzie do przodu, uczy charakteru.
Przeciwności losu przypominają nam o tym, że życie to taka długa droga, która przesiąknięta jest nie tylko chwilami radości i triumfu, ale jak sam Marek Piotrowski mówi, każdy z nas niesie swój krzyż. Ten krzyż często przesiąknięty jest bólem, żalem i porażkami, które odnieśliśmy w życiu. My musimy dźwigać ten krzyż w tej wędrówce. Każdy z nas ma ten swój krzyż. Jedni mają go cięższy, inni mają ten krzyż lżejszy. Nie możemy bać się tego, co może nas spotkać za rogiem. Po prostu musimy założyć wygodne buty i z uśmiechem na twarzy kroczyć przez tą podróż zwaną życiem.
Marku, szczęść Boże, w tym szczególnym dniu dla Ciebie życzę Ci wszystkiego co najlepsze, zdrowia, miłości, bo to w życiu najważniejsze od całej ekipy sportowej.